Witam was, moi kochani, w trzecim odcineczku z Game Dev Tycoon. Nasz rudy przyjaciel i ja witamy bardzo serdecznie. Ukończyliśmy w poprzednim odcinku nasz nowy temat Cyberpunk i gra została wycofana. Sprzedała się w 36 i zarobiliśmy mega, mega dużo pieniędzy. Zadebiutuje nowa konsola, my stworzymy grę i wyjdziemy ten Cyberpunka zrobimy. Cyberpunka, wybierz temat, temat oczywiście Cyberpunk, wybierz gatunek. Tutaj pójdziemy w innym kierunku, bo zrobimy grę przygodową czy RPG. Lećmy w RPG. Wybierz platformę, oczywiście. Tutaj w GS. No wybierz RPG. Dobra, w GS. Przygodowa RPG, symulacja, strategia. Przygodówka. Nie no, czekajcie. Wybierzmy sobie symulację plus, plus, plus i przygodówki. To stwórzmy cyberpunka jednak przygodowego i na G1. Wybierzmy silnik, oczywiście mój nowy silnik plus 1. Cyberpunk jest grą, oczywiście grafika najlepsza, jaką nas stać na start. I zaczynamy produkcję Cyberpunka! Grę przygodową Cyberpunk. Oczywiście gra przygodowa, czyli silnik. Na plus rozgrywka wyżej, opowieści i zadania może o tak zmieńmy i silnik trochę słabiej. Myślę, że takie połączenie będzie dosyć, dosyć ciekawym rozwiązaniem. Zobaczmy, jak to wyjdzie, jak to wyjdzie, co wyjdzie. Dobra, tutaj dialogi, oczywiście w przygodówce dialogi i projekty. Sztuczna inteligencja trochę słabiej, ale dialogi. Projekty nie, tak. O. Tak, pójdźmy w tym kierunku tworzenia tej naszej niesamowitej gry Cyberpunk. Niedawno wypuszczona konsola. Eksperci bardziej twierdzą, że jest źle promowana w Ameryce. Dobra, walić to. My trzymamy się pecetów. Dobra, oczywiście Cyberpunk etap trzeci. Projekt świata, przygodówka, więc zostawmy grafikę na wysokim poziomie i dźwięk na wysokim. Projekt świata trochę słabszy. Myślę, że to będzie git. Chcieliśmy przypomnieć, że zostały wam 3 miesiące na oddanie 135, okej. Musimy robić pieniążki, bo niestety tutaj idzie nam nie po naszej drodze do spłacenia kredytu. Jeszcze coś wrzucisz? Dobra, zakończmy i zobaczmy, jak ta gra się prezentuje. Nowy rekordzik jakiś, nowy rekord tutaj designu, zarobicie bonus, nowy temat, nowe połączenie, oczywiście bonusy. Tutaj expa dostaliśmy, kolejny poziom grafiki 2D, wersja druga, wydanie gry. Zobaczmy, wydajmy grę, oczywiście od razu robimy tak. Gdzie to jest? Ukazały się pierwsze recenzje Cyberpunka, zobaczmy. Co? Kiepska gra?
Niestety nie są gotowi na cyberpunka. Będziemy musieli zrobić lepszego sequela, lepszą wersję drugą. Niestety banalna gra. Nie wiem, co tu poszło nie tak. Ale coś nam tutaj nie wyszło podczas tworzenia cyberpunka. Miał to być hit, a zrobił się kit. Ale no cóż, mamy fanów sporo. Więc tutaj co? No raport o grze oczywiście musimy stworzyć. Wybierz, twórzmy raport o grze. Później zrobimy badania. Niestety fanów tracimy. Gra się nie sprzedaje, tu się sprzedaje, ale wszystko tracimy fanów. Niestety to boli, to boli. Zróbmy analizę. Opowieść i zadania w przygodówce. Dobra, stwórzmy nową grę. I zróbmy Train Bull. Train Bull, Train Bulle. Wybierzmy temat, oczywiście nie. Oczywiście weźmy sobie transporty, weźmy sobie symulację i weźmy starego, dobrego peceta. Wybierzmy nasz nowy silnik +1 i twórzmy giereczkę. Oczywiście 2D i zacznijmy symulację transport. Z twojego konta potrącono pieniążki, ok. Dostępny jest nowy projekt badawczy, gry casualowe. Straciliśmy hajs, więc trzeba wydać szybko dobrą giereczkę. Więc tak, silnik w tej symulacjach, silnik jest najważniejszy, rozgrywka spoko, opowieści i zadania. Cofnijmy do minimum, o. Okej, czyli G64 wypada, więc skupmy się na konkurencji, czyli PC-tach, tak jak dobrze idziemy. Tutaj design będzie słabszy, ale technologia będzie na plus. Straciliśmy fanów, więc tutaj mamy tak, dialogi, projekty poziomów i sztuczna inteligencja. Idźmy w tym kierunku. Żeby jednak tam jakieś dialogi były, ale tworzenie sztucznej inteligencji i poziomów powinna się utrzymać na dość wysokim poziomie. Oczywiście grafika na full. Wyrównajmy może tak i dźwięki słabiej oczywiście, bo i tak nie mamy. I zaraz pójdziemy w stronę badań, bo tutaj gra się sprzedała nie tak, jakbyśmy to chcieli. Dobra, usuń błędy. Wycofana ze sprzedaży gra okazała się shitem. Niestety. Ale oczywiście idźmy w stronę symulacji, bo symulacja to jednak jest git. Dorzucisz jakiś jeszcze punkcik? Nintendo zapowiedziało dzisiaj premierę gry o... A, konsoli ręcznej, dobra.
Dzięki za informację. Zakończmy tutaj tworzenie gierki, bo potrzebujemy pieniędzy na utrzymanie. Nowy rekord. Poszliśmy Train Bull Transport, symulację, nowy bonus 1,5%, nowy temat, nowe połączenie, więc to na pewno coś nam ulepszy. Ja oczywiście to przyspieszę. Tutaj G22, poziom drugi zaraz. Wydajmy tą grę. Zobaczmy, jak dostaliśmy recenzję tej gry Train Bull. Czy tu dziesiąteczka się przewinęła, jednak dobra gra. My potrafimy tworzyć symulację. Dziesiątkę dostaliśmy! Ja cię... Pierwsza dziesiątka w naszym zestawieniu. Zamknijmy. Kurde, twórz raport o grze. Wybierz, zrobimy jakieś badanie, bo tu wpadnie gotówki mega, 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 mega dużo. Patrzcie! Trzecia gra w rankingu. 200 tysięcy w jeden dzień. Patrzcie, jakie pieniądze! Mamy 500, 600 tysięcy! Raport o grze. Dawaj mi raport o grze. O, transport, symulacja to świetne połączenie. Silnik w tej grze tego typu bardzo ważny. 100 tysięcy, dwa rekordy podczas jednej gry. Ja pierdzielę. Ja cię dupia. Dobra, badajmy. Dźwięki, rozpocznijmy badanie dźwięków. Ja dupia. Patrzcie, ile hajsu. Mamy milion prawie. Jeszcze nie. Mamy pierwszy milion. Mamy pierwszy milion. Możemy się przenieść do nowej firmy, ale nie, jeszcze nie. Okej, tworzymy badania, kolejne badania, samouczek. Tworzymy teraz badania. Zaraz tworzymy gierkę i będziemy musieli utworzyć nowy filmik. Gra została wycofana. Tyle pieniędzy zarobione. Ja pierniczę. Trafiliśmy z hitem. Idziemy w symulację. To trzeba iść w symulację. Dzięki. A się zaciął nasz tutaj najlepszy rudy przyjaciel, który tworzy nam te gierki. Ach, dobra, badanie ukończone. Stwórzmy nową grę oczywiście. Sam City. Wybierz temat. Sam City, tajemnice. Wybierz tak, przygodówkę, wybierz platformę. Oczywiście idziemy w PC-ta. PC-ta symulację. Co ma najwięcej? Kurde, Gamely.
Tak. Tajemnice przygotowa gaming, wybierz silnik, silnik numer 1. Sam City dalej, tekstowa grafika VD. Rozpoczynamy na nową konsolę. Dobrze, dzięki. Dostępny jest nowy projekt badawczy marketing. Dobra, badania będziemy tworzyć później. Tutaj mamy mega, mega Sam City, tajemnice przygodówka, więc silnik jest chyba mniej ważnym elementem tutaj. Rozgrywka i opowieść zadania damy tak i tak i lećmy OK. Gra nie jest droga, więc spoko, mamy milion gotówy. Milion gotówy. Tutaj tak, oczywiście w przygodówce dialogi na full tutaj zostawimy. Spróbujmy w tym kierunku iść przygodówki. Przygodówki mi nie idą, ale no cóż, trzeba wydawać jakieś gnioty, żeby powstawały takie dzieła. Okej, grafika w przygodówce, dźwięk i projekt świata trochę mniejszy. Mam nadzieję, że nowa konsola po prostu poprawi moje wyniki w tej grze. Błędy, zakończmy błędy i zobaczmy, co tutaj się zrobi. Jeszcze jakiś punkcik wleci bonusowy? Okej. Nintendo jakieś nowe powstanie. Jest, poszła technologia. Zakończmy. Gra. Nowe rekordy, nowy rekord. Tutaj punkciki dostaliśmy doświadczenia. Wydajemy oczywiście grę, bo kasa nie może się zmarnować. Żebyśmy tylko nie stracili na niej. Recenzję gry, sprawdźmy. Piękna gra, dobra. Jak na przygodówkę trafiliśmy, chyba trafiliśmy. Chyba zyskaliśmy dobre pieniążki i dobrą grę stworzyliśmy. Zamknij. 7, 8, bardzo dobre statystyki. Stwórz raport o grze oczywiście, wybierz. Koszty 70, przychód się tutaj, zysk mały na cyberpunku, na trend zysk horrendalnie się zwiększy. Aj. Wiecie co? Przenieśmy się do nowego biura. Jak tak nas zachęcają, to kurde chodźmy. Okej, nowe biuro, nowy ja. Punkciki badań lecą, możemy tutaj obsadzić stanowisko Zizu Industries, come on, raport o grze.
Rozgrywka nie jest ważna, połączenie platformy z gatunkiem. Połączenie platformy z gatunkiem GameLink i przygodowa jest złe. Okej, czyli nie, ale gra się sprzedaje przyzwoicie. Dobra, stwórzmy. A ile pracowników? Musisz szkolić szkolenie kierownicze, dobra. Badania, lista pracowników. Nie mamy przy pracowników żadnych, dobra. Stwórzmy własny silnik, znajdź zlecenie, lista pracowników. Kurde, czemu nie mogę robić badań? Badania, dobra. Stwórzmy tak, grupa docelowa. Rozpocznij. I tutaj porobimy kolejne badania. Oczywiście badania przeminą, ja wam przewinę mniej więcej w czasie to. Kolejne idźmy badania, marketing. Dobra, zobaczmy raport o grze, bo została wycofana z ten, 500 000 zarobione. Historia gry. Zysk 300 tysięcy, git. Opłaty się zwiększyły. Jedynym minusem jest to, że opłaty się skończyły. W sensie opłaty są spore. Jeszcze zobaczmy. Jeszcze nowy temat, może weźmy. Nie miasto, tylko filmy. Rozpocznij nowe badanie. I stworzymy jeszcze szybko nowy silnik i stworzymy giereczkę nową. Bo musimy jakiś hicior zrobić. G64 już znika, dobra. Aha, to ja chciałbym, gościu, szkolenie. Dobra, stwórzmy oczywiście, stwórz własny silnik. Silnik, nowy silnik, V2. Nowy miał być, byczki. Nowy silnik, oczywiście władujemy wszystko, co możemy. Stwórz silnik, tworzymy nowy silnik. Ja pierdzielę, ile punktów musimy tu wbić, ale punkciki szybko idą, badania jeszcze wskakują, więc ja to wam przewinę i zaraz się widzimy. Zdobyliśmy osiągnięcie. Zainwestowaliśmy w silnik. Silnik nowy jest gotowy, więc oczywiście stwórzmy gierkę. Bo mamy... Dobra. Czekajcie, bo tu mamy wszyscy. Tu mamy grupy docelowe. W młodzież, we wszystkich uderzmy i to jest SimCity. SimCity, wybierz oczywiście temat, czyli to będzie miasto. Gdzie to jest miasto?
Czekajcie, bo ja mam badanie, ja chcę zrobić nowy temat. Miasto odblokowałem? Gdzie jest miasto? A, nie rozpocząłem, czyli jeszcze badania miasto, bo już mam pomysł, żeby zrobić SimCity bardzo, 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 bardzo gierkę fajną, symulację miasta. Dobra, teraz tworzymy gierkę dla wszystkich i to będzie SimCity. SimCity specjalnie tak jest spisane. Wybierz tak, oczywiście miasto, wszyscy, gatunek, akcja, symulacja, wybierz platformę, oczywiście symulację w PC-ta uderzamy, wybierz silnik V2, koszt gry, dalej SimCity, tworzymy grę, oczywiście grafika 2D. Rozpoczynamy produkcję, bo u nas nasz deweloperzy bardzo dobrze tworzymy. I czyli tak, silnik jest mega, mega ważny, rozgrywka, opowieści, historie minimum, samouczek, dodajmy samouczek do gry, bo to polepszy nasze możliwości. Ale tutaj lecą punkciki, o! Nasz przyjaciel się zawiesił, ale to nie jest straszne, już odwiesił się, dobra. Kolejny etap gry, czyli miasto, symulacja, dialogi nie są ważne, projektowanie poziomów, ale najważniejsza jest sztuczna inteligencja. W sumie wyrównajmy to trochę. Okej, nice. My tu tworzymy kolejne punkciki, kolejne punkciki lecą do badań i technologia. I uwaga, ostatnia część, czyli dźwięki monofoniczne, trochę droższe, ale trzeba włożyć pieniążki, żeby gra się zwróciła. I etap trzeci, grafika, projekt świata, dźwięki gorzej. Bym nawet, nie no, grafika i projekt świata jest dosyć ważnym elementem symulacji. Idźmy w tym kierunku, zobaczymy, jakie dostaniemy tutaj. Dostaniemy, czy dobra gra będzie, jakie dostaniemy noty. Dobra, ostatni punkcik do technologii, nawet dwa punkciki wskoczyły, zakończymy grę. Nowe rekordy, kolejne poziomy. Wydajemy giereczkę. Dostępny jest nowy projekt badawczy Otwarty Świat. O, to będzie w przygodówce coś, możemy, warto będzie coś pomyśleć. Udały się pierwsze recenzje SimCity. Zobacz. <gasps> Dycha! Znowu dycha! Znowu hicior chyba stworzyliśmy, ludzie! Dycha? Ja pierdzielę! I dycha! A, zepsułeś, ale Games, wszystko zepsuli, a ja już się podjarałem, że będzie... O, coś czuję, że tutaj... O, w wczesnym okresie branży wyznaczyliśmy nowe standardy symulacji! Oczywiście, czekajcie, ja tu sobie zrobię. Stwórzmy raport o grze. Patrzcie, jak to się sprzedaje. Ranking numer 1.
Ja! Wyznaczyliśmy standardy jakości. 2,5 miliona mamy. Ja pierdzielę, patrzcie, tu wzrosło. Nie, ja chcę na tym. Szkol się. Szkól się, zarządzanie personelem, rozpocznij szkolenie. Będziemy zatrudniać ludzi. Będziemy tworzyć lepsze gry i podbijać cały świat z grami. Ale ja już się będę żegnał z wami. Tutaj jakaś nowa wena konsola powstanie, spoko. Szkolenie zakończone. Okej, ja tu jeszcze możemy iść w stronę badań. Gry casualowe, otwarty świat, oczywiście otwarty świat. I gra wycofana ze sprzedaży, zobaczmy. Sprzedała się pół miliona, 3 miliony zarobiliśmy na tej grze, 3 miliony. Ja cię, historia gry. Zysk, patrzcie jaki zysk, to O. Statystyki 9, 7,25, 9,75. Coraz lepsze gry, a patrzcie, Kula Mocy. Najlepsza nasza gra. Pierwsza gra. O kurde. Tu tworzymy oczywiście kolejne badanie, a ja się będę z wami żegnał, więc subskrybujcie, komentujcie, oglądajcie. Dziękuję wam. Cześć i czołem!